Zobaczcie tutaj, to wygląda jak po prostu muzeum. Stara różna biżuteria. A tu jesteśmy w jednym ze sklepów po prostu, tylko takim ładniejszym. Stare monety przerobione na biżuterię. Zobaczcie tutaj to. To takie szpile. Nie wiem, czy tu są ceny podane, czy nie. Ale podejrzewam, że trzeba być z zasobniejszym portfelem, żeby coś takiego tutaj kupić. Tutaj biżuteria, a tutaj już biała broń.